Montparnasse to dzielnica Paryża, dzielnica bohemy artystycznej tego miasta. Co jednak miejsce to w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku miało wspólnego z Jaworznem z tamtych czasów? Na pytanie odpowiada historyk Jarosław Sawiak. Serdecznie zapraszamy.
Proszę Państwa, Montparnasse. Montparnasse to jest y, dzielnica współczesnego Paryża, zresztą dzielnica Paryża od y, wielu pokoleń. Montparnasse, ta dzielnica y, stolicy Francji, kojarzy się zdecydowanie z bohemą artystyczną tego miasta, która przeniosła się do tej właśnie dzielnicy w latach trzydziestych dwudziestego wieku, z dzielnicy zresztą Montmartre. Sama nazwa Montparnasse może być tłumaczona po prostu jako góra Parnas, tutaj w nawiązaniu do tej mitycznej siedziby dziewięciu mus. A co francuski czy paryski Montparnasse ma wspólnego z Jaworznem? No niby niewiele, ale pewien wątek nieznaczny się pojawia. Wystarczy tutaj pochylić się nad książką świętej pamięci Bartłomieja Cieszyńskiego pod tytułem Jaworzno minione i to właśnie pan Bartłomiej Cieszyński tą część Jaworzna, to tak zwane Górne Jaworzno, zwane przez niektórych Starym Jaworznem bądź Starym Miastem, czyli Górne Jaworzno, więc położone po tej górnej części jaworznyckiego rynku. W pewnym sensie i na pewnym etapie panu Cieszyńskiemu kojarzyło się właśnie z tą dzielnicą stolicy Francji. A jak do tego doszło? Otóż w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku francuski reżyser Jacques Becker nakręcił taki film poświęcony Francu-, włoskiemu artyście, malarzowi, rzeźbiarzowi żydowskiego pochodzenia Amedeo Modiglianiemu, człowiekowi wybitnemu, natomiast po śmierci przez długi czas, a szczególnie za życia zupełnie niedocenianemu i poniekąd zapomnianemu. I właśnie w tamtym okresie pan Bartłomiej Cieszyński po obejrzeniu takie, tego właśnie filmu, który opowiada o ostatnim roku z życia artysty, artysty, który znaczną część swojego żywota spędził właśnie w dzielnicy Montparnasse. Ten film zresztą pokazuje właśnie już upadek tego artysty, jego problemy z samotnością, jego problemy z alkoholizmem i w dużej mierze ten film właśnie pokazuje, jak Modigliani, Amedeo Modigliani właśnie w tym filmie, zresztą pod tytułem L'Amant de Montparnasse, błąka się po dzielnicy Montparnasse i właśnie w ten sposób pan Bartłomiej Cieszyński skojarzył zabudowę dzielnicy Montparnasse z zabudową tej części Jaworzna. A czego dokładnie dotyczyły te skojarzenia? A mianowicie przede wszystkim tego, że w tej części naszego miasta dominowała zabudowa z kamienia, były to wysokie szczyty budynków, stodół, stajni różnego rodzaju, ale przede wszystkim niemal niekończące się kamienne, olbrzymie mury, czasami zlepione jakąś zaprawą, a czasami po prostu poukładane kamienie jedne na drugich i te mury, jednocześnie te wąskie uliczki, a także zaułki tu i ówdzie wytwarzały taki specyficzny klimat tego miejsca. Oczywiście nie była to w żaden sposób siedziba jakiejkolwiek lokalnej bohemy artystycznej, artystycznej, natomiast rzeczywiście pod kątem architektonicznym pan Bartłomiej Cieszyński dostrzegał pewne podobieństwa, więc te wysokie, potężne mury, te kamienne budowle, oczywiście no, niby zwykłe domy, niby zwykłe stodoły, ale z punktu widzenia młodego człowieka w latach sześćdziesiątych rzeczywiście były to obiekty, no można powiedzieć, okazałe i przede wszystkim te zaułki, te mury ciągnące się aż w kierunku pól, yy, gdzie zresztą też te mury ciągnęły się dalej, gdzie były usypiska kamieni z myślą o budowie różnego rodzaju obiektów, stajni, yy, czy nawet domostw. I to wszystko panu Bartłomiejowi Cieszyńskiemu kojarzyło się architektonicznie właśnie co do budulca, także właśnie z tego typu zabudową i przede wszystkim z tą francuską dzielnicą yy, Paryża. Zresztą to też istotne jest, że właśnie ta część Jaworzna, mimo że to ona tak naprawdę, proszę Państwa, najbardziej ucierpiała w czasie pożaru naszego miasta w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku, kiedy właśnie to tak zwane Górne Jaworzno spłonęło niemal doszczętnie, to właśnie tutaj, proszę Państwa, paradoksalnie zachowało się najwięcej budynków, które można rzeczywiście określić tym starym Jaworznem, budynków z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, gdzie rzeczywiście dominuje, chociaż czasami już po części niewidoczna zabudowa z kamienia, domy kamienne, wysokie, często strzeliste, podobnie jak stodoły czy takie narożne budynki, które niejednokrotnie popadają tu oczywiście w ruinę. Niektóre zostały poddane renowacji, zostały no, na przykład ocieplone, czyli ta pierwotna zabudowa nie jest już widoczna. Tych murów też nie ma już wiele, ale w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku z punktu widzenia pana Bartłomieja Cieszyńskiego ten teren naszego Jaworzna wyglądał zupełnie inaczej, co niewątpliwie było prawdą i niewątpliwie w jakiś tam sposób mogło panu Cieszyńskiemu przypominać tą dzielnicę francuskiej stolicy.